Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, 3 marzec 2012. Dzisiaj na tym kikowym szlaku kilka słów na temat planu strategicznego i elastycznej taktyki. Winston Churchill, znakomity polityk, no w ogóle mąż stanu, naprawdę gość niezwykły, <laughs> powiedział kiedyś, że realizując naszą strategię, powinniśmy od czasu do czasu rzucić okiem na rezultaty. Bardzo mądre stwierdzenie, bardzo trafne, bardzo ważne. W tym oczywiście, co robimy, no w każdym zajęciu, wszędzie, ale w tym, co robimy, naprawdę ogromnie istotne. Przyjęliśmy pewną strategię, stworzyliśmy sobie plan działania i ruszyliśmy, prawda? I działamy, i rozwijamy, mamy różne sposoby, prawda, które sobie przyjęliśmy naszego działania, czyli mamy zaplanowaną strategię, prawda? I teraz to, czy ta strategia jest rzeczywiście dobra, to, czy ona przynosi rezultaty oczekiwane, to znaczy, czy doprowadzi nas do celu, decydują o tym właśnie te pośrednie rezultaty. One pokazują, czy rzeczywiście ta strategia, którą przyjęliśmy, jest na pewno dobra, czy raczej wymaga gdzieś po drodze jakiejś korekty, czy wymaga pewnej elastyczności, czy taktyka, która do tej strategii jest w jakiś tam sposób przyporządkowana, ma być taką sztywną, czy raczej powinna być bardzo elastyczną. I wiem, że jesteśmy na etapie w naszym przedsięwzięciu, w którym podejmujemy decyzje o pewnych poprawkach, pewnych zmianach. Tak jak firma Tahitianoni od kwietnia będzie nazywać się Morinda Bioactives, wprowadzając fenomenalny napój bioaktywny, no niesamowity wręcz napój bioaktywny i wiele innych przeciekawych rzeczy, tak my w całym naszym systemie wsparcia, systemie edukacyjnym, w tym wszystkim, co robimy jako ta jakby druga połowa całego tego przedsięwzięcia, które się nazywa właśnie Tahitianoni, może inaczej, nazywa się bioaktywizm, prawda, bo jesteśmy bioaktywistami, zajmujemy się bioaktywnością, ale potrzebujemy być elastyczni w naszej taktyce, prawda? Powinniśmy przyjąć taką elastyczną taktykę, czyli analizować rezultaty. Analizować te rezultaty co jakiś czas, spoglądać na te rezultaty i jeśli potrzeba, no, dokonywać poprawek, dokonywać pewnych zmian, czyli być absolutnie elastycznym. Ta strategia planu, czyli to wszystko, co jest ustawione, jest ogromnie ważne, ale trzymanie się sztywno pewnych przyjętych jakichś tam zasad, form, no detali, prawda, i tak dalej, trzymanie się tego za wszelką cenę, bez względu na rezultaty, Przez dłuższy czas, gdy te rezultaty nie przychodzą, jest absolutnie jakby dowodem, wynikiem na to, że coś trzeba zmienić. Ewidentnie, ewidentnie, prawda? Część ludzi gdzieś tam się zacina w czymś takim, ja to będę robił, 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 robił i w końcu mi musi to wyjść, prawda? Tak, ty masz to robić, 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 ale masz robić też i korekty. Potrzebujesz tak naprawdę tą swoją taktykę troszeczkę zmieniać. Potrzebujesz pewne rzeczy zmieniać, bo jeżeli będziesz to robił ciągle tak samo, to wyniki będą takie same. No takie są prawa natury, tak ten świat wygląda, inaczej nie da rady. Dlatego myślę, że no tyle na tym dzisiejszym kijkowym szlaku. Pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy jakiś plan strategiczny założony i trzymamy się go, to jednak ta taktyka musi być elastyczna. Potrzebujemy tej elastyczności w taktyce, potrzebujemy często spoglądać na rezultaty i często, jeśli zachodzi taka potrzeba, dokonywać pewnych korekt, pewnych zmian, pewnych przestawień. Po prostu tego potrzebujemy. Takie jest życie, taki jest świat. Tak to wszystko funkcjonuje. Do zobaczenia jutro na kijkowym szlaku. Dzisiaj znowu multum, multum wody, prawda? Jakby tu nie spojrzeć wkoło, wokoło, prawda? To znów woda wylewa. Idzie mocno, mocno do góry. Do zobaczenia jutro. Hej!